Podjechanie jak najbliżej kontenera wzdłuż osi symetrii jest to niezwykle istotny element, ponieważ niewłaściwe ustawienie pojazdu względem kontenera może skutkować uszkodzeniem zabudowy podczas załadunku.
I pucker my lips, yeah, I might dip. Stepping on pills now.
Włączenie pompy hydraulicznej.
It should be a crime. What you gonna find is I don't.
Ustabilizowanie pojazdu poprzez wysunięcie podpór hydraulicznych.
Lemons every second and hour. I think I used to be sweeter, but now I'm feeling too sour. I used to feel on top and now I'm losing my power. Now I just
Zabezpieczenie ładunku siatką lub plandeką na czas transportu.
like a bass, maybe I'm afraid. But on the yellow I throw a parade. Feel it really feel when I hit the keep getting these lemons sour all the time. I pucker my
Otwarcie zabudowy.
pills now. I don't slip. Just keep getting these lemons. It should be a crime. What you gonna find is I don't quit. I'ma show out now. I'm the sh- I don't, I don't, I don't want 'em no more. No, I don't want, don't want 'em no lemons, no lemons.
Podpięcie zawiesi do czopów kontenera.
No more, no, I don't want, don't want 'em, no lemons, no lemons. Sour all the time. I pucker my lips, yeah, I might dip. Stepping on pills now, I don't slip. Just keep getting these lemons. It should
Wstawienie kontenera na platformę z wykorzystaniem klinów zapobiegających przemieszczaniu się ładunku podczas transportu.
these lemons sour all the time. Pucker my lips, yeah. Stepping on pills, yeah. I don't slip. Lemons, cry.
Włączenie pompy hydraulicznej. Ustabilizowanie pojazdu poprzez wysunięcie podpór hydraulicznych. Zestawienie kontenera z platformy na ziemię w celu zdjęcia siatki lub plandeki zabezpieczającej.
Sour all the time.
I pucker my lips, yeah, I might dip. Stepping on pills now, I don't slip. Just keep getting these lemons. It should be a crime. What you gon' find is I don't quit. I'ma show out now. I'm the sh-
Ponowne wstawienie na platformę.
Sweeter, but now I'm feeling too sour. I used to feel on top and now I'm losing my power. Now I just do it, get a check and get a meal and devour. I ran out of juice to make the lemonade. Lions like a bears, maybe I'm afraid. But only yellow I throw a parade. Feeling really feelings when I hit the skip, getting these lemons sour all the time. I pucker my lips, yeah, I might dip. Stepping on pills now, I don't slip. Just keep getting these lemons. It should be a crime. What you gon' find is I don't quit. I'ma show out now. I'm the
Zapięcie haka wysypowego za zaczep kontenera.
No, no, I don't want, I don't want 'em. No lemons, no lemons, no. I don't, I don't, I don't want 'em no more. No, I don't want, don't want 'em. No lemons, no lemons. Lemons, sour all the time. I pucker my lips, yeah, I might dip. Stepping on pills now, I don't slip. Just keep getting these lemons. It should be a crime.
Otwarcie zabudowy z zapiętym hakiem umożliwi odwrócenie kontenera i wysypanie zawartości. Włączenie blokady i rozpięcie haka wysypowego z zaczepu kontenera. Schowanie podpór hydraulicznych. Złożenie zabudowy. Podłoże, na które wjeżdża auto, musi być utwardzone i powinno wytrzymać nacisk auta ważącego nawet osiemnaście ton. Droga dojazdowa oraz przestrzeń nad kontenerem powinna być wolna od nisko zawieszonych linii, gałęzi, zadaszeń i tym podobnych. Miejsce rozładunku oraz postoju kontenera powinno być wolne od studzienek, rurociągów, gazociągów i tym podobnych.
Just keep getting these lemons sour all the time. I pucker my lips, yeah, I might dip. Stepping on pills now, I don't slip. Just keep getting these lemons. It should be a crime. What you gon'